Witajcie moi drodzy, słuchajcie, szybki film, w którym ogłaszam zwycięzcę konkursu Wicehrabiów. Przepraszam, jeżeli słyszycie w tle szczekającego psa, ale ktoś wyszedł z domu, zostawił psa, ten, temu psu się to nie spodobało, że został sam. E, I teraz tak, e, bardzo wam dziękuję, słuchajcie, dużo zgłoszeń, niektóre były naprawdę fantastyczne, bardzo fajnie się to czytało, niestety zwycięzca był, mógł być tylko jeden. E, powiedziałem, że zrobimy to tak, żebyście oprócz tego, że e, wpisujecie swoje pomysły, to głosujecie też kciukami na pomysły innych i wśród tych najbardziej zakciukowanych przez innych, tak, czyli ogólnie tych najbardziej zakciukowanych, my tutaj komisyjnie z Basią wybierzemy ten, który nam się najbardziej spodobał. E, więc jakby e, Basia mi dała absolutnie tutaj u, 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 u ten, Jezus Mariusz, zapomniałem, jak to się mówi, e, uprawnienie, żeby móc, że tak powiem, w jej imieniu też tego zwycięzcę ogłosić. E, jeszcze raz, bardzo gratuluję, znaczy gratuluję, gratuluję zwycięzcy. E, bardzo Wam dziękuję za wzięcie udziału. Naprawdę fantastyczne historie, fantastyczne pomysły. No niestety mam tylko jeden zestaw wicehrabiów, kronik i rzemieślnik, i wiek rzemieślników, który mogę rozdać, ale bardzo dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział, ale już nie przedłużając, ogłośmy, kto jest zwycięzcą. Oczywiście zwycięzcy też odpowiem w komentarzu do oryginalnego filmu. Mam nadzieję też jednak, że to obejrzy. I wygrał Dobry Dobromir. Eee, przeczytam wam, naprawdę twoja historia mi się spodobała, jak tylko ją przeczytałem, tak mówię, o, dobre, dobre. I widziałem też, że dużo osób zagłosowało na twoją, więc stwierdziłem, ok, to jest ostateczne potwierdzenie, naprawdę e, bardzo mi się spodobało, co napisałeś po prostu. Połączę trzy gry w opowieść o powstaniu i upadku leśnej cywilizacji. Zaczyna się niewinnie, kiedy zwierzątka budują swoje małe osady. Gromadzą surowce na planszetkach, wznoszą urocze budyneczki, zakładają w zaciszu lasu tiny towns, miasteczka. Jedno wspaniałe miasto na prastarym dębie staje się stolicą w sercu puszczy. Everdell rozwija się z każdą porą roku. W cudownej metropolii wszystkie zwierzątka żyją w harmonii. Lecz na wszystko przychodzi kres. Wzajemne animozje, ambicje, pod skórą rywalizacja, podskórna rywalizacja przeradza się w otwartą wrogość gatunków. Zło głęboko zapuszcza korzenie. Zaczyna się wojna o władzę. Zwierzątka dzielą się na frakcje, które pogrążają się w niszczycielskim konflikcie. Sytuację w puszczy najlepiej przedstawia Root. Bezwzględna, bezlitosna walka o dominację. Urzekła mnie twoja historia, dobry Dobromirze, e, więc gratuluję ci zwycięzca, komplet wicehrabiowie plus dwa dodatki poleci do ciebie, jest piątek w przyszłym tygodniu, więc do, przed świętami jeszcze dostaniesz. E, prośba o kontakt na mail kaczmar jeden dziewięć osiem cztery małpa gmail kropka com, żebyś napisał mi swój paczkomat, dobrze? I informację do paczkomatu, czyli mail, telefon i to jeszcze w poniedziałek, nie, w poniedziałek ci to po prostu wyślę, żebyś jak najszybciej mógł to dostać, jak najszybciej mógł grać.
Gratuluję Ci zwycięstwa, gratuluję i dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i dziękuję przede wszystkim też wydawnictwu Portal za to, że przekazał mi taki zestaw do przekazania właśnie Wam. Dzięki wielkie i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Gratuluję!